Siema, ludziska, witam was w kolejnym odcinku, nowym odcinku Brawl Stars. Kiedyś to grałem, ale mniej więcej nie pamiętam, o co tu chodzi. Dobra, dobra robota. To więc zapewne musimy się cofnąć tak. Co teraz mamy? Grałem w to 2 lata temu jakoś, czy 3. Tylko że nie pamiętam loginku ani hasła. To może być trochę kłopot. A, dobra. Teraz mam naklikać. I zaraz będzie boss. Zapewne. Albo i nie? Tak jest boss. I cała gra. Samouczek. Przeszliśmy. A nie, inaczej. Farmer XD dajmy. Albo farmer? Nie, farmer XD. Tak, mamy kanał. A, dobra. To więc co tu mamy? Jak wiem, to <clears throat> najwięcej tych diamencików musimy zdobyć, żeby wygrać. Jak pamiętam też, zazwyczaj ja brałem wszystko na siebie. Więc coś nie coś jeszcze pamiętam. <laughs> Pierwsza gra zawsze idzie łatwo. Żeby się oswoić i w ogóle. Tam miałem 10, potrzeba, jak dobrze pamiętam, tych diamencików, czy jakoś tak. Luzik. No dobra, ty zabrałeś. Kto co ile ma? Tak mogę zobaczyć. Wygraliśmy to. Ja mam najwięcej, jak zawsze. Jak tutaj grałem też miałem najwięcej. I brałem wszystko na siebie. Tak powiem, wygraliśmy, mamy regulamin. Nie tu głąbie małe. Mam nadzieję, że nie będziemy od nowa.
Ok. Nie, nie, nie mamy od nowa, jest plus. Jest plus. Jest progres. Jest plus. O, to. Albo od nowa? Teraz nie wiem, powiem wam. Nie. Teraz nie od nowa, z tego względu, że zaraz zdechniemy. To nie od nowa. Przy tym oto progresie mieliśmy nieskończoność życia, jak dla mnie. Taki też, można powiedzieć, samouczek był. Coś w tym stylu. Jest, dobrze. Jest progres. Jest dobrze. Uuu, można dwa. T, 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 T. Chyba że ktoś ma VIPa. To wtedy inna bajka. Jedna gościówka miała. Zaraz zginiemy. Ile tam? 4. 3. Zapewne jakoś. Moje, jest ładnie. Nadrobiliśmy to. 6. Jeszcze trochę i będzie odliczanie dla nas oczywiście. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze, bym powiedział nawet i. No dalej, zaktualizuj się. I wygramy to. Ja to wiem, że my to wygramy. Jest dobrze. Ale mnie głowa zaswędziała. Jest! Super gra. Gwiazda gry. Ja to mówiłem, nie wiem. Super gra albo bohater gry. Coś w tym stylu. A to co? Jakiś bilet czy coś w tym stylu? Jak dobrze wiem, to chyba ulepszyliśmy. Aktywuj. Nie, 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 bo to są za te szmaragdy czy coś w tym stylu. Okej, ulepszyliśmy. Podwójnie chyba. <laughs> Więc teraz mamy poziom trzeci. Znaczy 3 moc. Jak chodzi o ten. A, poziom pierwszy. Słynna łapka, łapka w górę. O, tutaj mamy różne te.
Coś na mapki, ale tutaj mamy od 30, 150, 350, 800 i nie wiem. Już wkrótce. I prawdopodobnie. Dobra. Więc dzisiaj, tak powiem tak wstępnie, zaczynamy. Żebym tutaj się obczaił, co to tam, o co tu chodzi, bo mówię, dawno to nie grałem. Jakieś 3-4 lata temu. To więc musiałem obczaić. Nie. Nie. Utracono chwileczkę. No i jesteśmy. Dziwnym trafem straciliśmy połączenie z internetem. I problemy małe techniczne, ale postaraliśmy, więc ile dostajemy w dupę? 1. No teraz 9. Będzie chronił. Będzie chronił. Idę na niego. Idę na niego, tylko gdzie on teraz kurna jest? Tu. Jezus mój. Dzięki wielkie. A bo tu jest? Bo kurna już nie wiem, powiem wam. Jest. Aj, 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 aj. W ostatniej chwili. W ostatniej chwili. W ostatniej chwili straciłem wszystko. No dzięki. Kto teraz to ma? Na pewno ten drugi, ale gdzie jest ten drugi? Powiedzcie mi. Tutaj nie wiem, nie widzę. Chroni się, chroni się. Tak, tu jest, dobra. Odliczanie dla nich. Dwóch na jednego. Dwóch na jednego. Spierdzielaj. Aj, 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 aj. Coś tam ugraliśmy, ale nie za długo. 16. Daję z siebie wszystko, co mogę, ale no jak widzicie, możemy przegrać i przegraliśmy. Chyba że jeszcze coś tam się uratuje. Niestety nie. No nie powiem, irytujące to jest, jak chodzi o moc strzelania. Ja tu klikam całym sobą.
A tutaj się kończy moc. Więc no, jest jak jest. Dobra, to teraz on jest najmłodszy, bo on może, jak pamiętam, to on może się powiększać. Więc no. I ma podwójną siłę oczywiście. Więc też możemy dostać w dupę. Mamy tutaj 4 ładnie, pięknie, cudownie. Nie powiem, że nie. Całą siłami. Całymi sami. Tacy sami. A gówno między nami. Biorę, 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 biorę. Tyle ile zdołam, tyle biorę. Jest dobrze. Uciekaj. Jest dobrze. Jest progres. Dobra. Znowu biorę wszystko na siebie. Standard. Jak grałem kiedyś, kiedyś, kiedyś też tak robiłem. Że wszystko dla siebie brałem. To więc przyzwyczaiłem się. Odliczanie jest dobrze. Mam na więcej. Jeszcze trochę i będzie. Dobra, leć, idź, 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 idź. Mamy 11. Idź, idź, bo ja mam najwięcej. Idź, idź. I wygraliśmy. Tutaj mi się gdzieś skitraj. Ładnie, pięknie, cudownie. No to tak jak mówię. On jest? No cóż, nic nie poradzimy. Myślałem, że ja będę bohaterem gry. <laughs> A jednak on. No to tak jak mówiłem, dzisiaj tak wstępna gra, żeby obczaić, przypomnieć se co i jak. O, mamy kolejne zwierzątko, kolejną postać. Nita. Też jest fajna. Wybierz. Co jeszcze tutaj? O, darmowy prezent. Dzienny. Jeśli Wam się spodobał filmik pierwszy, wstępny, <laughs> to zostawcie łapkę w górę. A ja się z Wami żegnam. Cześć.